Zajrzyj w głąb siebie, Shana. Możesz także sprawić, aby Rewi wyzdrowiał. Zajrzyj w głąb siebie, Shana. Możesz także sprawić, aby Rewi wyzdrowiał. Mm, spójrzmy tu. Wylecz Sima Rewi. Spróbuję wszystkiego, jeśli Rewi może dzięki temu powrócić do zdrowia. Zajrzyj w głąb siebie. A gdzie jest Rewi? Rewi śmierdzi tu, słuchajcie. Leży i śmierdzi. Wylecz! Okej, myślałam, że coś będę musiała... Musiała coś kombinować, a tutaj... Rewi dziwnie leżał z tą ręką, nie? <laughs> Hej! I znowu się rzucił w nasze ramiona, nasze Rewi. Wspaniały. O, ocaliłaś naszą wioskę, Shana. Jaka love, słuchajcie. I znalazłaś kituzu, który wykradziono nam dawno temu. Zrobiłam to, co zrobiłby każdy na moim miejscu. Nic podobnego. Uczyniłaś coś, czego nikt by nie zrobił. Dokonałaś wielkich i chwalebnych czynów. Wulkan uśmiecha się do ciebie. I tak wszem i wobec Shana mianuje cię swoją następczynią. Od tej pory ty jesteś szamanką plemienia. Cicho, Shana, bo tu się ważne rzeczy odbywają. Jestem zaszczycona, szamanie Amanaki, ale mam jedną prośbę, zanim odejdziesz na emeryturę. Chcę iść spać, tak. <laughs> Ej, ona się chce chyba ten, hajtnąć. Pora zadbać, to naj, pora zadać to najważniejsze pytanie. Oświadczyć się Simowi Rewi. <gasps> Słuchajcie, ale nie w takim stanie. Chyba nie w takim stanie. Musimy tu się gdzieś zdrzemnąć z naszą Shaną, ale gdzie? Są tu gdzieś jakieś liście? Chyba nie. Chyba będziemy musieli, kochani, wrócić do domu. Możemy tu umieścić właśnie ten nagrobek tego Kazimierza. Na razie jednak zostawię go sobie w wyposażeniu. Yy, bo tu nie możemy, tu możemy się tylko rozciąć i tak dalej. Kochani, ja muszę z nią wrócić. No gdzie? Nie będę tutaj prosić Rewiego o rękę <laughs> w takim stanie. Wracam szybciutko z Shaną do domu i oni tu zostaną. Tak mi się wydaje. Yy, także idziemy do domu, zadbamy o nią nieco i wracamy. Okej, Shana wstała, tak, tak, bo ja wróciłam z nią <laughs> do domu, oczywiście, że tak. Yy, kochanie, pościel łóżko i teraz yy, troszeczkę ją ogarniemy, żeby ona się dobrze czuła. Użyj, sprzątnij, weź sobie prysznic, następnie coś zjemy i pójdziemy yy, znów na, przyś-, na przystań, tak, do przystani, czy na przystań, jak kto woli. Yy, oświadczyć się Simowi Rewi. Yy, w ogóle zobaczcie, jakie oni mają kontakty. Setka i setka. A zobaczcie, z tym też ma fajne, nie? Z Akolo cztery, cztery dwa, cztery jeden, całkiem nieźle. No, ale to Rewiego sobie wy-, wybrała, jak już wszyscy wiemy. Myślę, że się zgodzi, bo mając tak wysokie, kurczę, ten, te paski przyjaźni, przyjaźni i romansu, myślę, że nie będzie problemu.
No zobaczymy. Niech ale ona się fajnie czuje w tym jakże ważnym dniu. Aha, bo my nie mamy w ogóle żarcia. Wiecie co? To po drodze, jak będziemy tutaj sobie schodzić, niech ona... A Łajata, ty? Ty jesteś najedzona. Yy, zje sobie banana, chociaż trochę niech coś tam szamnie. I tu mamy gdzieś jeszcze papaję, tu. I zjedz papaję, okej. Gdzie co Łajata nam zwinęła banana? <laughs> Była szybsza, była szybsza tutaj. Nie, wyłączyłam szanie to. Hej, nie ten. Zjedz papaję. Tu ci Łajata zwinęła kurczę sprzed nosa ten. Bananka, a teraz jeszcze zleciałaś z drzewa. I nie zjadłaś papai. Zjadaj. Da ci to coś, kurczę. Jeszcze jedną może, co? Zjedz sobie jeszcze jedną papaję. No, te owoce to tak niezbyt sycą. A jak chcemy... Sałatka zresztą też owocowa nie syci aż tak strasznie, a bierze aż piętnaście tego zasobów jedzenia. Dobra, no cóż, kochani, lecimy. Lecimy na przystań, moi drodzy. Zobaczcie, ona nawet ma tutaj Rewi, ja zaręczamy się. Zaznaczę jej to, będzie się dobrze czuła. Gdzie jest Rewi? Mam nadzieję, że są, wszyscy są. Także chodźcie, wiecie co, nie będę w ogóle tutaj kombinować, bo no nic więcej tutaj nie podniosę im tych kontaktów, także od razu z grubej rury, słuchajcie, oświadczymy się Rewiemu. Zobaczymy, jak na to zareaguje. Ten znowu boksuje.
Banush, Ramat Tablet,
<gasps>
Wata?
Kin, Roman, Bloody.
Oh, Mala Zafula. Ah, Mala Zafula leva.
Taki pierścień facet ma, nie?
Lev.
<laughs> Błagam was.
Oh, Papanat.
O nie tak, nie tak to miało być, Szana. To ty miałaś mieć ten pierścień. O nie. O nie. Idzie psychopata, Henio. Czekajcie, coś tu się dzieje jeszcze, bo mam tę kamerkę. Henio idzie do nas. Aha, w ogóle rozbitkowie, dobra. Szana, dlaczego nie powiedziałeś mi o tym miejscu?
Lateshu
Tu jest znacznie lepiej niż w tej dziurze nad laguną.
Mahan.
Czy możemy się tu przenieść?
Uh-huh.
No,
Szana i wszyscy jej przyjaciele są tu mile
Zeblo.
yeah.
widziani, przybyszu, ale tylko wódz może udzielić ci pozwolenia, abyś mógł żyć wśród nas. Ach tak? Cóż, to ty, to ty na to wodzu. Jeśli Szana tego pragnie... Hmm, cóż, hmm. Ach tak, teraz jesteś dla nas zbyt dobra po wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Patrz, Henryku, oni mają tratwę. Naprawdę, no proszę, wiemy, kiedy jesteśmy niepożądani. Daj nam tylko tę tratwę, a znikniemy ci z oczu na zawsze. Słyszysz ten dźwięk? Brzmi jak wielka kosiarka do wodorostów. Helikopter! Hej, czyżbyśmy kończyli już tą przygodę? Nie. Finito.
Jakiś wojskowy. Co to za odgłos? Mam przesyłkę dla profesora Hardego. Musiał na pewien czas opuścić wyspę. Nie wiem, kiedy wróci. Tu jesteś. Jesteśmy uratowani. Całe szczęście. To za długo trwało. Przynosisz jedzenie? Czy mogę pilotować? Dobrze, wskakuj na pokład i trzymaj się mocno. Wiesz, niektórzy pracują całe życie, marząc o emeryturze w miejscu takim jak to. Zostaję. Ja też. Nie chcę stracić opalenizny ani mojego Roberta. <laughs> Jaka jazda, słuchajcie, mogę już coś zrobić? Mogę. Mogę spauzować. Jezu, jakie larmo. Słuchajcie, ten helikopter, głowa mi zaraz pęknie. Nie wiem, czy w ogóle słyszeliście, co czytałam. Yy, no my nic nie możemy zrobić. Czekajcie, no dobra, puszczę, niech oni odlecą. Pewnie coś się tu pojawi. Ci, tych dwóch zostało, tych dwóch, tak, tych dwoje. Yy, co to? Okej. Oni zakochani, no, oni od samego początku byli, słuchajcie, zakochani. A jej! Przekonajmy się, co planował ten staruszek. Tak jest, tu mamy przesyłkę. Mamy to otworzyć? Otwórzmy to. Otwórzmy tę paczkę. Tę paczkę. Ci zostali, okej, okej. Henio psychopata na szczęście się zmył. Urządzenie do kontrolowania pogody to musiał być ten złowrogi projekt, nad którym przez tyle lat pracował w bazie naukowej. Wygląda na to, że Hardy zamierzał obwołać się jakiegoś rodzaju bóstwem wulkanu i żyć wiecznie. Zdaje się, że wulkan miał inny zamysł. Rewi, rewi. Jezu, bierzemy ślub? Na serio? No co wy? Poślubić po raz. Jezu, jak fajnie, weź ślub, no pewnie, że bierzemy ślub. <laughs> Jak, jaka akcja w dzisiejszym normalnie odcinku, masakra. Ten szaman taki swajczony, nie mogę. Szana głodna, kurczę. Jaki on ma strój, Szana, ale ty też masz taki fajny. O, jak pięknie
Is
Ibsen.
wyglądają.
Shapely never. Tapa.
Oji. Uvatawala. Mm.
Whatever.
Mm-hmm.
<laughs>
Rewi wprowadza się i dodaje dwa tysiące w zasobach do funduszy rodziny. Ale co się stało? Gratulacje! Udało ci się ukończyć opisaną scenariuszem część historii Samotny Rozbitek. Shana i Rewi rozwijają swój romans i to od ciebie zależy, czy będą żyli długo i szczęśliwie. Oj, kochani! Skończyliśmy. I ponownie, moi przyjaciele, czas na zabawę na plaży! <laughs> Nie. Koniec. Słuchajcie, koniec, kochani. Rodzina Lind. Tak, wracamy jeszcze do nas, do domku pra- prawdopodobnie. E, słuchajcie, kochani, no koniec tej pięknej, jakże pięknej historii. Kurde, ale się zagrywałam tym, to jest niemożliwe, słuchajcie. Po prostu wspaniała historia, wspaniała fabuła. E, naprawdę, naprawdę zżyłam się z naszą bohaterką, z Shaną. Wracamy jeszcze na momencik, okej. No cóż, kochani, mamy naszą <laughs> rodzinkę, mamy Rewiego, możemy już tutaj sterować naszym Rewi, także, yy, także okej, kochani, okej. Słuchajcie, moi drodzy, ja się z wami żegnam, Shana również się z wami żegna. Mam nadzieję, że historia podobała się wam, to znaczy ja wiem, że większość z was już widziało lub też grało w tę grę. Ja nigdy nie grałam i bawiłam się przefantastycznie, słuchajcie, przefantastycznie się gra- grało tutaj w tę grę razem z naszą Shaną. Chodź no tu, Szanka, pokaż się troszeczkę tak z bliska. Czekajcie, walnęłam sobie znowu w ten, <laughs> w mikrofon, jak to ja lubię. Dobrze, kochani, szczęśliwe zakończenie oczywiście, że tak, jak to w Simsach. Kurde, jest mi troszeczkę tak smutno, powiem wam szczerze, się rozstawać z naszą Shaną, no ale cóż, tak jak mówiłam, wszystko co dobre kiedyś się kończy. Żegnamy się z naszą Shaną, kochani. Oni sobie tu będą żyli <laughs> razem szczęśliwie, pewne, pewnie będą mieli dzieci i tak dalej. No cóż, kochani, kurde, nie, po, nie potrafię się pożegnać z moją Szanką kochaną. Dobra, nie przedłużajmy. Mam nadzieję, że fajnie się bawiliście, towarzysząc nam tutaj w tej historii. Pa, kochani, buziole i do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Pa, pa!